Instalacja systemu operacyjnego Linux na konsolach Sony jest możliwa od czasów PlayStation 2, gdzie mogliśmy zakupić oficjalny zestaw startowy zamieniający konsolę w komputer. PlayStation 3 do firmware'u 3.21 posiadało funkcję Other OS. Jej usunięcie przyczyniło się do powstania pierwszego custom firmware'u, a także do pozwu zbiorowego, wystosowanego przez niezadowolonych z tej decyzji klientów wobec japońskiej korporacji w Stanach Zjednoczonych. Fabryczna PS4 nie oferowała nigdy możliwości instalacji innego systemu operacyjnego. Pojawienie się jailbreaka zmieniło ten stan rzeczy i w dzisiejszym materiale przeprowadzimy instalację Linuxa na PlayStation 4 z firmwarem 9.00. Linux na Playaku umożliwi nam odpalanie gier ze Steama. Uruchomimy emulatory, które nie zadziałają na oryginalnym systemie, jak chociażby EMU Wii oraz GameCube'a o nazwie Dolphin. RetroArch będzie pracował znacznie lepiej na Linuxie, dzięki czemu będziemy mogli ograć tytuły z Nintendo 64. Uruchomimy także emulatory PSX-a, PS2 czy PSP. Oczywiście możemy korzystać z pozostałych funkcji nowego systemu operacyjnego, jakie ma on do zaoferowania. Więcej na ten temat znajdziecie w materiale z masło, do którego link znajduje się w opisie pod filmem. Instalację Linuxa możemy przeprowadzić na każdym modelu PlayStation 4 z firmwarem nie wyższym niż 9.0, ponieważ oprogramowanie to jest podatne na jailbreak. Dla osób, które czekają na nowy exploit, nie mam niestety dobrych wieści. Większość deweloperów działających w temacie czwórki przeniosło się na PlayStation 5 w związku z potencjałem oprogramowania 4.51. Dokładnie w grudniu minął rok od publikacji exploitu exFAT dla firmware'u 9.00. Na ten moment nie ma co liczyć na jailbreak na wyższe wersje systemu. Poza samą konsolą podłączoną do internetu oraz PC-tem do instalacji Linuxa potrzebujemy pendrive'a z nagranym obrazem exFAT dla firmware'u 9.00, dysk twardy, najlepiej SSD lub pen zapewniający szybki transfer danych. U mnie będzie to 128 GB Samsung. Hub USB, ponieważ dwa porty w konsoli to za mało. Klawiaturę oraz myszkę. Opcjonalnie zamiast mychy możemy użyć DualShocka 4 i sterować za pomocą panelu dotykowego, tak jakby była to myszka. Przechodzimy do komputera, gdzie w pierwszym kroku sformatujemy pendrive'a jako FAT32. Wykorzystuję do tego program FAT32 Format, do którego link znajduje się w opisie pod filmem. Dysk lub pen powinien być sformatowany jako partycja MBR i u mnie nastąpiło to z automatu. Jeżeli chcemy mieć pewność, że pamięć jest w formacie MBR, możemy posłużyć się programem EOMA Partition Assistant, do którego link również znajdzie się w opisie pod filmem.
Po zakończonym formacie otwieramy przeglądarkę internetową i przechodzimy na stronę GitHub, gdzie znajdziemy wszystkie niezbędne pliki do instalacji Linuxa. Możemy wybrać jedną z 5 dystrybucji dostępnych do pobrania. Na którą się więc zdecydować? Dla mnie najlepszym wyborem jest Fedora 32, zmodyfikowana przez youtubera Modded Warfare, ze względu na prostotę późniejszej aktualizacji dystrybucji. Innych wersji nie testowałem, Fedora siadła u mnie za pierwszym razem i nie miałem z nią żadnych problemów. W opisie pod filmem zamieszczę link do filmu Modded Warfare z instalacji Linuxa na PlayStation 4 Pro. Kolejnym plikiem, jaki potrzebujemy, jest kernel. Aby namierzyć odpowiedni dla naszej konsoli, klikamy w Here. W kolumnie po prawej stronie mamy oznaczenia płyt głównych PS4. Klikając w dany model mamy zdjęcie samych płyt oraz w jakiej serii konsol występują. Moja playka pochodzi z serii CUH 1000 i jest to pierwszy model z listy. Pobieram kernel Eolia by PSXita. Skoro kernel mam od PSXity, to pliki nitramsfs również pobiorę od tego autora. Na pulpicie mam zgromadzone i pobrane pliki. Do komputera wkładam sformatowanego wcześniej pendrive'a. Kopiujemy do roota pendraka 3 pliki. I jeszcze jedna ważna informacja. Linux będzie zainstalowany bezpośrednio na pendrive'ie, co zapewni lepsze, a także szybsze działanie systemu oraz nie wpłynie na zawartość dysku, który jest zainstalowany w konsoli. Pliki zostały pomyślnie skopiowane. Pozostało nam zmienić nazwę dystrybucji. Bezpiecznie wysuwamy pamięć z komputera i przechodzimy do konsoli. Poprzez CaroHost ładuję exploit. Do prawego portu USB wkładam pena z plikiem exfatHacks i gotowe. GoldHEN już działa na mojej konsoli. Przejdziemy teraz do ustawień systemu, ponieważ musimy zmienić kilka opcji wyświetlania obrazu specjalnie pod działanie Linuxa. W system wyłączamy połączenie z urządzeniem HDMI oraz HDCP. Otwieramy zakładkę Dźwięk i ekran. Następnie ustawienia wyjścia wideo. Rozdzielczość ustawiamy na 1080p. W zakres RGB wybieramy pełny.
Wyłączamy HDR oraz wyjście funkcji Deep Color. Dokonaliśmy wszystkich niezbędnych zmian w opcjach wyświetlania obrazu, dzięki czemu nie stracimy sygnału przy instalacji Linuxa oraz podczas późniejszego użytkowania nowego systemu operacyjnego. Wracamy na Carohost i otwieramy zakładkę Linux Group. Możemy wybrać, ile RAMu zostanie wykorzystane przez system dla pamięci wideo. Musimy pamiętać, że PlayStation 4 dysponuje 8 GB RAMu, więc najrozsądniej jest przeznaczyć na pamięć wideo 2 GB. Przy instalacji wybieramy 1 GB pamięci, ponieważ potrzebujemy jak najwięcej RAMu do obsługi dystrybucji. Wkładamy do konsoli pamięć z instalatorem Linuxa oraz podłączamy klawiaturę. Odpalamy payload i czekamy na załadowanie plików. Jeżeli wszystko poszło po naszej myśli, dioda w playaku zacznie świecić na niebiesko oraz fioletowo. Instalator został poprawnie załadowany. Jeżeli będziemy mieć problemy z wyświetlaniem obrazu, np. wprowadzone znaki będą mrugać, oznacza to, że wybraliśmy niekompatybilny z naszym modelem PS4 kernel lub niepoprawnie skonfigurowaliśmy opcję wyświetlania obrazu. Aby uruchomić skrypt instalacji dystrybucji, wpisujemy i wciskamy Enter. Rozpoczęliśmy instalację Linuxa na PlayStation 4. Cała procedura może potrwać około 15 minut. Instalacja zakończyła się sukcesem. W kolejnym kroku wpisujemy komendę i wciskamy Enter. Czekamy na załadowanie dystrybucji.
Jesteśmy w oknie logowania do Fedory 32. Jeżeli będziemy mieć problem z wyświetlaniem obrazu, możemy za pomocą skrótu Ctrl-Alt plus F2 przenieść się do terminala tekstowego. Kombinacja Ctrl-Alt plus F1 przeniesie nas z powrotem do interfejsu graficznego. Aby zalogować się do Linuxa, wciskamy Enter i wprowadzamy hasło PS4 Linux pisane z małych liter. Pulpit nowego systemu operacyjnego został w pełni załadowany. Nim przejdziemy do konfiguracji Fedory, zostaw pod filmem łapkę w górę oraz suba na kanale. Pozwoli mi to dotrzeć do nowych widzów oraz rozwinąć kanał, za co z góry dzięki. Do konsoli podłączyłem huba, aby dysponować większą ilością portów USB, ponieważ od teraz będzie nam potrzebna zarówno klawiatura, jak i mysz. Otwieramy terminal, wpisujemy komendę i wciskamy Enter. Otworzyliśmy ustawienia systemu, aby połączyć konsolę z internetem, co będzie niezbędne do aktualizacji Fedory. W Region and Language możemy zmienić język dystrybucji, a także ustawić Polskę jako domyślny region. Wybierając zakładkę Bluetooth, możemy połączyć bezprzewodowo pada od PS4. Nie będzie także problemu ze sparowaniem chociażby Wiilota do ogrywania gier na emulatorze Dolphin. Możemy także zmienić opcję logowania poprzez wyłączenie lub zmianę hasła. Opcji personalizacji Linuxa mamy bardzo wiele. Na chwilę zamykamy terminal i otwieramy plik README, gdzie mamy dokładną instrukcję, jak przeprowadzić aktualizację Fedory 32. Kopiujemy komendę i otwieramy terminal. Wciskamy Enter i wpisujemy hasło PS4 Linux. System sprawdza, co będzie aktualizowane. Mamy ponad 1 GB danych do pobrania. Wciskamy na klawiaturze Y i rozpoczynamy procedurę.
Aktualizacja Fedory zakończyła się sukcesem, co było banalne, ponieważ wszystko zadziało się po wprowadzeniu tylko jednej komendy. Ponownie wprowadzamy komendę update'u oraz hasło, aby sprawdzić, czy mamy jeszcze jakieś pliki do pobrania. U mnie konieczne było przeprowadzenie jeszcze jednej małej aktualizacji. Wszystkie update'y zostały pobrane i zainstalowane. Nie mamy już nic więcej do zrobienia w tym temacie. Wpisujemy komendę clear, a następnie, co pozwoli nam pobrać program htop. Wciskamy Y. Po chwili aplikacja została pobrana oraz zainstalowana. Możemy wyczyścić terminal, a następnie wprowadzamy komendę htop. W tym kroku ustawimy przestrzeń wymiany pamięci RAM, wykorzystując wolne miejsce na dysku twardym lub pendrive'ie, co powinno zapobiec zawieszaniu się konsoli przy korzystaniu z emulatorów bądź przy ogrywaniu gier ze Steama. Jeżeli sprzęt złapie zwiechę, to jedyną opcją restartu jest wyłączenie PS4 z gniazdka, a tego raczej nie chcemy. Wracamy do pliku README. Kopiujemy komendę, którą wskazuje strzałka, następnie odpalamy terminal. Wklejamy komendę i zmieniamy wartość 1 GB na dowolną ilość pamięci, jaką chcemy przeznaczyć na przestrzeń. U mnie będą to 4 GB. Wprowadzamy hasło i wciskamy Enter. Kopiujemy następne 4 komendy z pliku README. Będąc w nowym oknie, kopiujemy jeszcze jedną komendę. Schodzimy na dół i wybieramy Paste. Aby zachować zmiany, wciskamy Ctrl oraz X. Wpisujemy Y i wciskamy Enter. Zmiana ustawień zakończyła się sukcesem. Uruchamiając htop widzimy, że na Swap Space zostało przeznaczone 4 GB pamięci. W tym momencie rekomendowany jest reset Linuxa.
System został zamknięty, a my wracamy do normalnego menu konsoli. Przy ponownym uruchomieniu Linuxa możemy wybrać na obsługę pamięci wideo 2 GB RAMu. Dystrybucja uruchomiła się automatycznie. Nie musimy wprowadzać żadnych komend, aby odpalić system operacyjny. Nastąpiła także zmiana języka. Nazwy katalogów zostały odpowiednio zaktualizowane. I na tym zakończę dzisiejszy materiał. Piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć dokładny test któregoś z linuxowych emulatorów. Może warto bardziej przyjrzeć się Dolphinowi. I na dziś to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!